Cześć, dzisiaj wybieramy się na biwak i pogadamy sobie o nowym palniku od MSR-a. Mamy rozłożony cały nasz system, którego łączna waga to 392 gramy. Na początku opowiemy o garnku, który wykonany jest z anodyzowanego aluminium. Powłoka z korka, która sprawia, że możemy korek bez oparzania się chwycić w dłoń. Do tego rączki pokryte nietopiącą się gumą oraz rewolucyjne wypukłe dno z radiatorem, co sprawia, że system zużywa o wiele mniejszą ilość gazu niż klasyczne palniki, co po prostu przekłada się na wagę naszego bagażu, na ilość gazu, który musimy ze sobą zabrać. Palnik z dużym, wygodnym pokrętłem. Będziemy w stanie je obsłużyć nawet w rękawicach, więc nadaje się kuchenka do gotowania przy niskich temperaturach. Piezoelektryk, który sprawia, że jesteśmy w stanie odpalić kuchenkę bez konieczności posiadania zapalniczki. Oczywiście zapalniczkę, zapałki zawsze warto mieć przy sobie w bagażu. Dodatkowo w tym palniku zamontowano regulator ciśnienia, co sprawia, że gaz lepiej się spala przy niższych temperaturach lub po prostu na wyższych wysokościach. Pokrywka z tritanu, z cedzakiem, otworem do wlewania wody, co sprawia, że możemy bez konieczności otwarcia garnka zalać sobie kawkę, herbatkę, liofa, na co mamy po prostu ochotę. Podstawka pod kartusz, co zapewnia nam stabilność całego systemu. Tutaj warto też wspomnieć, że kartusz 110-gramowy mieści się do garnka, a całość opiera się na znanym, najpopularniejszym systemie o normie EN 417. Dodatkowe naczynie, które jest jednocześnie zatyczką, ochronką do radiatora z podziałką, co pomoże nam odmierzyć ilość wody. W środku też ściereczka. Możemy całość wyczyścić, nie będzie trzeba robić tego po przyjeździe do domu. Całość zaczynamy od zamontowania podstawki na kartusz. Teraz nakręcamy palnik, dokręcamy, stawiamy garnek i będziemy mogli wlewać wodę. No to przykrywamy i gotujemy. Oczywiście najbardziej wydajne jest gotowanie na maksymalnie odkręconym płomieniu.
No i zagotowane. Na początek liof MX3 spaghetti bolognese. Ładnie ustawiamy dla bezpieczeństwa. Mieszamy, zamykamy i czekamy 10 minutek. Jedzonko gotowe. Liofek gotowy. Miseczka, kupilka. Fajnie dużo sosu. Sprawdzimy smak. A po obiadku kawka, herbatka. Dbajcie o nawodnienie, idzie lato. Kawka z lokalnej podwrocławskiej palarni. Etiopia. I tutaj też fajnie można zatyczkę od całego systemu wykorzystać. Jako naczynie jest ono odporne na wrzątek, także śmiało. Właśnie ważne jest to, żeby każdy element wyposażenia mógł nam się do czegoś przydać. Teraz pora na podwieczorek, czyli gotujemy sobie makaron. No i właśnie fajnie, bo cały system pozwala też na przygotowanie bardziej domowego jedzonka niż liofy, pełnego dania. O, domowy sosik, makaron. Nic się nie przypaliło, nic nie przywarło. No i kuchenka daje nam też możliwość położenia sobie większego naczynia dzięki rozkładanym dodatkowym takim nóżkom, więc jeszcze jajeczniczka na boczku. Ostatni posiłek, można go też przyrządzić w ten sposób. Sadzone jajeczko z boczkiem. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam smacznego i do następnego filmiku.